Witajcie! Wiem, wiem, widzę już zawiedzione miny, że na ekranie znowu mamy trasę, ale jest ku temu powód, który za chwilę wam wyjawię. Dzisiejszy odcinek jest nietypowy, jest bowiem łącznikiem pomiędzy serią Elektryk w U K a technologiami imperialnymi, odcinkiem potrzebnym nam do zrozumienia pewnych tematów i jest to program poświęcony tylko jednemu zagadnieniu, które pojawiło się przy okazji odcinka o nowoczesnym brytyjskim budowaniu, czyli jest to odpowiedź na pytanie, dlaczego wyspiarska mieszkaniówka w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku rozsypała się do tego stopnia, że na wyspach brakuje dziś domów i mieszkań. Przyznam szczerze, że miałem dosyć sporą zagwozdkę, w jaki sposób zaserwować odpowiedź na to pytanie. Temat oczywiście idealnie nadaje się na ładny, wyreżyserowany odcinek, ale ponieważ nie posiadam do niego żadnych autorskich materiałów filmowych czy migawek, które mógłbym retrospektywnie nakręcić, przy próbach użycia archiwalnych materiałów ze źródeł tak zwanych trzecich, algorytm tej platformy stanowczo powiedział mi nie, wiele materiałów sprzed pięćdziesięciu lat jeszcze nie jest w domenie publicznej i nie mogę użyć praktycznie niczego oprócz fragmentów informacji czy wiadomości prawem cytatu. No, takie bolączki nowej wersji algorytmu. Jednocześnie zrozumienie tego tematu będzie nam bardzo potrzebne do kolejnych odcinków, więc chcąc nie chcąc zdecydowałem, że zaserwuję odpowiedź w formie opowieści w podcaście dla wytrwałych, jak gdyby była to kolejna część Q and A. Dlaczego zatem rezydenci drugiej po Niemczech potęgi gospodarczej w Europie nie mają dziś gdzie mieszkać? Problem, jak wiecie, jest bardzo skomplikowany, wielowarstwowy, a sam łańcuch decyzyjny dotyczący przekazywania kolejnych terenów na potrzeby budownictwa w tym kraju niezwykle opieszały i długi. Można by wręcz napisać całą książkę, której nikt nie przeczyta na ten temat. Ale drobna informacja, od której powinienem zacząć, a której nikt nie podaje nam w ulotkach reklamujących wczasy pracownicze w Wielkiej Brytanii, to fakt, że potrzeby mieszkalnictwa socjalnego w tym kraju zawsze były i nadal są niesamowicie wręcz wysokie. W ubiegłym roku blisko siedemnaście procent rodzin na wyspach żyło w zakwaterowaniach socjalnych, a kolejne trzy miliony osób otrzymywało od państwa świadczenia częściowo lub w całości opłacające ich lokum. W praktyce oznacza to, że co piąty dorosły mieszkaniec imperium ma dach nad głową wyłącznie dzięki miłosierdziu Skarbu Państwa lub podatników, a oficjalne źródła przewidują, że co czwarty młody człowiek osiągający w tej chwili pełnoletność w ciągu następnej dekady również dołączy do kolejki po klucze w tej chwili przekraczającej już ponad milion oczekujących. I sytuacji na pewno nie pomaga również fakt, że co dwunasta osoba migrująca do U K w ostatnich latach deklaruje potrzebę natychmiastowego stałego zamieszkania. O co więc chodzi? Dlaczego wielkie imperium nie wyciągnie po prostu dodatkowych środków finansowych i nie zbuduje odpowiedniej ilości domów, aby rozwiązać ten problem?
Oczywiście każdy kolejny rząd u steru imperium jest świadom tych potrzeb mieszkaniowych i obiecuje wyborcom, że coś z tym problemem zrobi, zbuduje dla nich nowe domy i mieszkania, lecz w ogromnym uproszczeniu wic polega na tym, że w gęsto zaludnionych obszarach na wyspach nie ma już po prostu miejsca na nowe domy. No, nie wszędzie, są oczywiście wyjątki, ale w większości miast nie można już rozbudować poza obszary zieleni, poza tak zwany zielony pas, który je otacza, a przynajmniej nie bez przejechania koparką po ekokredytach czy statystykach emisji dla całych gmin, okręgów czy nawet hrabstw. No a takiej plamy w stosunku do pokolenia Grety Thunberg, przylepionego kropelką do jezdni przed ratuszem, czy obietnic składanych na szczytach w przypadkowych miejscach, do których dolatuje się prywatnym odrzutowcem, żaden poseł, radny czy szef resortu oczywiście nie chce mieć na swoim C V. Rzecz jasna, obwinianie dzisiejszych priorytetów ekologicznych, a tym bardziej zagubionej intelektualnie młodzieży biegającej z pomarańczową farbą po muzeach za ten stan rzeczy, byłby poważną przesadą. Lecz aby w pełni zrozumieć to zagadnienie, musimy cofnąć się odrobinę historycznie, gdyż Wielka Brytania pamięta jeszcze czasy, kiedy domów i mieszkań było tutaj wystarczająco wiele, aby pomieścić wszystkich potrzebujących. Program mieszkań komunalnych czy przydziałów socjalnych rozpoczął się na Wyspach bardzo wcześnie i myślę, że wielu widzów mogłoby być zaskoczonych, jak bardzo Wielka Brytania wyprzedzała nasze socjalistyczne czy komunistyczne pomysły na zakwaterowania zarówno dla bezrobotnych, jak i robotników. I w kolejnych odcinkach Technologii Imperialnych na pewno jeszcze omówię fenomen brytyjskiej szeregówki, jak i opowiem, dlaczego idee blokowisk z wielkiej płyty w tym kraju legły w gruzach czy spaliły na panewce, i to w sensie niemal dosłownym. Natomiast powracając do tematu kulejącej mieszkaniówki, w latach pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych ubiegłego wieku imperium dawało sobie jeszcze doskonale radę z ilością zakwaterowań socjalnych. A problem rozpoczął się pod koniec lat siedemdziesiątych za sprawą niejakiej pani Małgosi Strzechasz. Końcówka lat siedemdziesiątych w Wielkiej Brytanii jest często określana przez tutejsze media jako ciemnogród czy upadek w średniowiecze. W tym okresie królestwo trapiło bardzo wiele problemów podobnych do naszej późnogierkowskiej czy wczesnojaruzelskiej Polski. W kraju galopowała inflacja, panowała potężna recesja, zimna wojna jest nadal w toku, raz po raz wybuchały tu strajki powszechne i niepokoje społeczne, zwieńczone tak zwaną zimą niezadowolenia, na której wspomnienie nawet dzisiejsi politycy dostają gęsiej skórki i zaczynają się nerwowo rozglądać. W kraju zbliżającym się wówczas do kolejnych wyborów parlamentarnych zima niezadowolenia okazała się kompletną kompromitacją dla ówczesnego kierownictwa kraju, rządu Partii Pracy, której moralnie już w żaden sposób nie dało się naprawić. Tym bardziej, że na arenie politycznej uwagę wyborców pochwycił stanowczy głos nowej liderki konserwatystów, oferujący narodowi promień nadziei.
Prawo człowieka do pracy jak chce, wydania tego, co zarobił i posiadania tego, co nabył, gdy państwo mu służy, a nie nim włada, oto brytyjska spuścizna. I trzon to wolnego rynku.
Tradycyjnie ten przedziwny dwupartyjny układ demokracji w U K polega na tym, że lejburzyści są powiedzmy tym dobrym rodzicem, mamą, która na wszystko pozwala, a konserwatyści tym stanowczym ojcem, który potrafi powiedzieć nie. Czyli Partia Pracy popuszcza kredyty, załatwia wszystko rozdawnictwem, daje żyć pełną piersią, choć na kredyt, a konserwatyści mają być tym głosem rozsądku, który każe pokój posprzątać i zagoni wszystkich do kieratu. Jednakże w latach siedemdziesiątych ze względu na ogólnoświatową sytuację czy kryzys wewnętrzny te role nieco się odwróciły i nastąpiło coś takiego, jak teraz obserwujemy w Polsce, gdzie to partia no, mocnej ręki, partia, która powinna finanse trzymać twardo w garści, przejęła rolę rozdawniczą, rzuca pięćset na lewo, osiemset na prawo, podczas gdy liberałowie, którzy tradycyjnie mieliby w programie popuszczanie pasa, rozdawaliby cukierki, apelują, aby te gąski zagonić nazad do zagrody. A więc na arenę polityczną przy tak odwróconych rolach pod koniec lat siedemdziesiątych wkraczają jako opozycja zreformowani konserwatyści na czele z panią Thatcher, która miękkim, lecz autorytarnym głosem obiecuje wszystkim nadchodzący szybkim krokiem dobrobyt i opiekę państwa.
Oferuję wam rękojmię swobody i szansę posiadania nieruchomości. Więcej niż szansę. Przekonanie, że ludzie powinni posiadać dach nad głową, jest sednem konserwatywnej filozofii.
Konserwatyści oczywiście wygrywają wybory, a elokwentna, choć na co dzień nieco zblazowana pani Małgosia zostaje pierwszą w historii królestwa panią premier, od progu sypiąc z rękawa kolejnymi cytatami do wpisania w zeszyt złotych myśli.
Tam, gdzie niezgoda, zanieśmy jedność. Tam, gdzie zbłądzono, zanieśmy prawdę. Tam, gdzie zwątpiono, ponieśmy wiarę, a tam, gdzie trwa rozpacz, przynieśmy nadzieję.
I oczywiście w ciągu kilku następnych lat ten źle powieszony obrazek zostanie poprawiony na ścianie. Konserwatyści chętnie powrócą do swojej roli rodzica z pasem w ręku, czy raczej policjanta z pałką, a Margaret Thatcher ostatecznie zapisze się w historii jako żelazna dama z racji swojej srogości i nieugiętości. Ale w momencie, o którym wam opowiadam, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, kiełbasą wyborczą Maggie, bo tak nazywały ją tutejsze media, jest dobrobyt dla wszystkich i dobra pani Maggie ma pomysł na to, jak postawić kraj na nogi, obiecując szarym masom mnóstwo pieniędzy, a do tego jeszcze mieszkania własnościowe.
Oferujemy im miejsce, które będzie do nich należeć, własny dom, w którym mogą rozpocząć wspólne życie i wychować w nim potomstwo.
A pomysł na załatanie dziury budżetowej polega na tym, że mieszkańcy korzystający z lokali komunalnych czy socjalnych pochodzących z zasobów państwowych będą mogli odkupić od państwa nieruchomości, które im przydzielono lub wynajmowano po niewiarygodnie atrakcyjnych cenach. Zniżki były ustalane na podstawie liczby lat, przez które najemca mieszkał w danej nieruchomości, a ceny wyjściowe wyznaczane po kosztach. I wyceny wprawdzie różniły się w zależności od regionu, ale rozmawiamy tutaj wciąż o ułamkach prawdziwych wartości rynkowych. I jeśli zastanawiacie się, skąd w Polsce ćwierć wieku z górką później powstał pomysł przekształcenia mieszkań spółdzielczych na własnościowe, to nie musicie daleko szukać. Pani Thatcher podała ten model zwalczania kryzysu wręcz na tacy. Odzew narodu był oczywiście natychmiastowy. Szare masy ruszyły po pożyczki i w ciągu kilku następnych dekad miliony domów i apartamentów pochodzących z publicznego mieszkalnictwa przeszły w ręce prywatne. Ale pula nieruchomości do przydziału w oczywisty sposób zaczęła się poważnie uszczuplać. Natomiast ten pomysł, ten model rozwalił tutaj kompletnie system, był absolutnym strzałem w dziesiątkę i to na tylu płaszczyznach, że pani Thatcher przeszła do historii jako jedna z najdłużej panujących premierów, a konserwatyści lecieli jeszcze na oparach tego sukcesu przez kolejne osiemnaście lat. W Wielkiej Brytanii jest takie nieco makabryczne przysłowie, które w dosłownym tłumaczeniu brzmi zabić dwa ptaki jednym kamieniem, a w przenośni jest naszym powiedzonkiem upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. I w przypadku pomysłu spieniężenia kansilaków, czyli sprzedaży obiektów komunalnych podnajmującym, te przysłowiowe ptaki trafiane kamieniem liczono już w stadach, a pieczenie na jednym ogniu nie mieściły się wręcz na kilometrowych rusztach. W gminach działy opieki socjalnej piały z radości, bo wszelkie stare rudery wymagające okresowych napraw czy remontów schodziły z katalogu jak świeże bułeczki, rady miejskie tarzały się w workach pieniędzy, a banki były przeszczęśliwe, bo klienci zaczęli włazić oknami i drzwiami, ruszyły dziesiątki tysięcy nowych pożyczek i kredytów praktycznie z dnia na dzień, nie nadążano wręcz drukować pieniędzy, a państwo pozatykało wszelkie dziury budżetowe, straty manka i jeszcze starczyło na wyścig zbrojeń. Natomiast rząd pani Thatcher przez całe lata mógł pochwalić się niebywałym wręcz wzrostem zatrudnienia i podatków ściąganych od najniższych klas społecznych, które wcześniej perpetualnie deklarowały brak dochodów, bo lud pracujący dotąd na czarno czy siedzący na bezrobociu zaczął nagle bardzo chętnie ujawniać swoje zarobki, aby uzyskać kredyt czy prawo do wykupu.
Jedyne, o czym zapomniano, to zainwestować przynajmniej drobną część tych funduszy w budowanie kolejnych domów i bloków mieszkalnych. No ale może i po co, skoro wszyscy teraz już będą mieli dach nad głową, który w dodatku mogą posiadać na własność. Tymczasem w najbardziej zaludnionych terenach U K, przede wszystkim w stolicy i miastach położonych na południu kraju, program mieszkaniowy Margaret Thatcher szybko przerodził się w istną gorączkę złota, wkrótce tworząc największy odsetek milionerów w dziejach tego kraju. Prawo do wykupu posiadało bowiem bardzo małe obwarowania. Mieszkańcy mogli zatem skorzystać z wykupu, a potem odsprzedać posesję na wolnym rynku po dowolnej cenie, zaledwie pięć lat po zadeklarowaniu chęci posiadania swojej przydziałówki na własność. Jeśli zatem zapewnili sobie kredyt hipoteczny, który mógł zostać przedwcześnie spłacony, najlepiej bez odszkodowań, to pół dekady później wymieniali klucze na worek pieniędzy i odchodzili w tak zwaną siną dal. Najczęściej niedaleko, ale o tym jeszcze opowiem za moment. A coś, co powinniście wiedzieć o tutejszym rynku, to fakt, że sprzedaż nieruchomości jest nieopodatkowana. Mhm, serio. Jeśli jest to twój jedyny dom, to nie ma tutaj czegoś takiego jak podatek od wzbogacenia od zysku ani samej sprzedaży nieruchomości. Cała suma pozostaje na koncie, a opłatę skarbową, czyli tak zwane stamp duty, płaci osoba, która właśnie zadłużyła się na całe życie, czyli kupujący. I teraz kolejna drobna luka w programie. Zasady wykupu i przydziału w tamtych czasach nie przeszkadzały w tym, aby po sprzedaży takiego domu rodzina zaczęła ponownie niepokojąco mało zarabiać i była, że tak powiem, zmuszona do złożenia podania o kolejne lokum z przydziału jeszcze raz. I zupełnie teoretycznie być może, co bardziej sprytny element, wracał zaraz z powrotem do kolejki, a jeśli był na tyle zaznajomiony z meandrami systemu, to na przykład następną rotację przeprowadzał po fikcyjnym rozwodzie z żoną, przy rejestracji dzieląc się dziećmi, aby zapewnić sobie dwie wielopokojowe nieruchomości w przyspieszonym tempie, bo musicie wiedzieć, że dzieci do dziś są tutaj biletem do przyspieszonych benefitów. Angielskie prawo bowiem bardzo konsekwentnie propaguje ideę, że dzieci nie powinny płacić za głupotę swoich rodziców i należą im się zawsze adekwatne warunki mieszkaniowe. Być może również po kolejnym przydziale składano znowu podanie o prawo wykupu, a jedno z dwóch mieszkań, być może, od razu wynajmowano na rynku prywatnym, aby w międzyczasie było z czego spłacać pożyczki. Natomiast po sprzedaży kolejnej posesji, być może, rodzina wysyłała na przykład już najstarsze, wtedy pełnoletnie dzieci, aby zarejestrowały się ponownie w kolejce i zaczęły całą rotację na trzy czy cztery fronty. Czy to możliwe, aby takie przypadki miały miejsce?
Ależ skąd, to jest tylko szyta grubymi nićmi propaganda wrogich elementów. Oficjalne dane z epoki oczywiście nie opisują takich scenariuszy. A w kraju, w którym w tamtych czasach oficjalnym dowodem tożsamości była metryka urodzenia lub prawo jazdy bez zdjęcia i w którym do dziś nie ma dowodów osobistych, no takich luk w systemie na pewno nigdy nie było. I być może jest to również jedynie przypadek, że na przełomie wieków po piętnastu czy dwudziestu latach trwania tego programu na słonecznych wybrzeżach tańszych europejskich krajów jak Portugalia czy Hiszpania zaczęły powstawać wręcz całe enklawy dzianych nowobogackich Brytyjczyków, którzy tuż po czterdziestce przechodzili na wczesną emeryturę z sześcioma zerami na kontach lub cieszyli się słońcem, żyjąc z wynajmu wszystkich chat, które nagromadzili wspólnymi siłami z rodziną za pomocą kilku obrotnych pokoleń. Ale nim zegar na Big Benie wybił noworoczny toast w trzecim milenium, okazało się, że spuszczono tu w toalecie około dwóch milionów domów i mieszkań z puli socjalnej. W międzyczasie, ze względu na masowy zalew dawnych posesji państwowych na rynek wtórny, stanęło również budownictwo prywatne. W tym kraju jest w ogóle cały łańcuch skomplikowanych obliczeń, według których każdy jednoprocentowy wzrost ilości nieruchomości na rynku może spowodować półtoraprocentowy spadek ich wartości, czyli ci, którzy siedzą w temacie, starają się nie doprowadzać do sytuacji, gdy podaż przewyższy popyt, spadek cen nikomu nie jest na rękę, a więc łebscy deweloperzy zamiast budować nowe posesje, zajęli się masowo wykupem domów od byłych najemców państwowych za każdą cenę, które następnie malowano, odnawiano na bóstwo i sprzedawano ponownie, pilnując, aby ceny na dzielnicy z roku na rok cały czas rosły. I widzowie, którzy przybyli tutaj w dwa tysiące piątym czy dwa tysiące dziesiątym roku, na pewno jeszcze pamiętają czasy tej dzikiej redeweloperki. Wielu Polaków znalazło zatrudnienie przy takich remontach, gdzie wszystko ze środka było wyrzucane, malowane na biało, nowa kuchnia, nowa łazienka, nowe podłogi i wystawiane na sprzedaż o sto siedem procent drożej. Natomiast w godzinach porannych na wszystkich kanałach telewizji leciały całe ciągi programów o tym, co kupić, gdzie kupić, aby zarobić furę pieniędzy za pomocą pędzla i wiadra farby z marketu budowlanego. Jednak z czasem wyszło na jaw, że kupowanie sobie elektoratu mieszkaniami owszem, działa nawet bardzo dobrze, ale naród brytyjski nadal nie kwapi się do pracy i lokale z przydziału są tutaj faktycznie potrzebne. No ale tym razem nie było już kluczy w szufladzie, folderek z ruinkami też okazał się pusty, a dziś taką kiełbasę wyborczą chciałyby obie partie. I oczywiście wszyscy zdają sobie sprawę, że jedynym logicznym rozwiązaniem będzie zbudowanie milionów nowych mieszkań i domów, aby znowu je rozdać za psi grosz i bezcen, lecz wśród wąskich ulic w popularnych miastach nie ma już chwilowo miejsca na nowe budynki i to nie tylko dla tych, którzy chcieliby coś zarobić, ale i dla faktycznie z roku na rok coraz mniej zaradnego życiowo społeczeństwa.
Przez pewien czas rozwiązaniem tego problemu pozyskiwania nowych terenów pod zabudowy było na przykład wchłanianie kolejnych obszarów wiejskich pod administrację najbliższych miast. Ale dziś budowanie na terenach pozamiejskich bardzo często oznacza nierówną i niesamowicie czasochłonną batalię z zamożnymi włościanami, którzy przecież nie po to wyprowadzili się do willi z kortem tenisowym za miastem, aby teraz ktoś zaczął zamieniać ich sielankę z polem owiec za oknem w zaludnioną aglomerację ze Starbucksem. Rady miejskie, które mają jeszcze odrobinę fuksa, mogą próbować na przykład nagiąć normy planistyczne i przeznaczyć pod zabudowę każdy cal okolicznych nieużytków czy terenów dotąd uważanych za nienadające się do zagospodarowania mieszkalnego. A w ostatnich latach na wyspach buduje się dosłownie wszędzie i na wszystkim. W niesklasyfikowanych parkach, na moczarach czy rozlewiskach przeciwpowodziowych, czy nieczynnych i niekultywowanych polach przymusowo wykupionych od rolników pod pretekstem budowy nowych dróg. Notabene w większości przypadków niekultywowanych tylko dlatego, że rolnicy przez wiele dekad dostawali tu unijne dotacje, aby ich nie obsiewać, a dziś po Brexicie nikt już nie pamięta, jak to się robi. Ale nie każde miasteczko czy metropolia w U K posiada jeszcze takie nieużytki czy zbędne tereny na mapie. A więc najczęstszą metodą budowania czegokolwiek i pogodzenia obietnic złożonych elektoratowi z nietykalnością wymogów ekozieloności są dziś, jak wspomniałem w poprzednich odcinkach, roszady architektoniczne. I w jedenastu na dziesięć miast w U K niemal siedemdziesiąt procent nowych domów i mieszkań prosto z planu jest budowana na terenach wtórnie zagospodarowanych. A zarówno w budownictwie komunalnym, jak i prywatnym wykorzystuje się w tej chwili do tego absolutnie wszystko, co tylko się da. Zbędne parkingi, ogródki działkowe, osiedlowe garaże, czy przeprowadza mniej lub bardziej przymusowe konwersje terenów, na których wcześniej stały inne budynki biurowe, komercyjne lub przemysłowe, w tym, jak wiecie z jednego z poprzednich Q and A, również niechciane zabytki, czasami za pomocą spontanicznych samozapłonów. Tak długo jak ilość nowych mieszkań na danej parceli przekroczy poprzednie statystyki zaludnienia. I kolejna ciekawostka. W ostatnich latach w wielu ciasnych miastach dzięki odpowiedniej inicjatywie odgórnej administracje lokalne przyjęły bardzo drakońskie zasady wydawania pozwoleń na zagospodarowanie przestrzenne. I na przykład warunkiem uzyskania zgody na budowę dla prywatnego dewelopera będzie oddanie miastu po kosztach jakiejś części mieszkań stawianych z prywatnej kieszeni na zakwaterowania komunalne. U nas w Medway akurat nie ma tragedii, bo miasto nadal posiada sporo terenów portowych, terenów po armii, na których stawia sobie kansilaki i w tej gminie deweloperzy muszą oddać bodajże dwadzieścia procent domów lub mieszkań, jeżeli budują na danej parceli powyżej dwudziestu posesji, ale w innych rejonach słyszałem już nawet o czterdziestu procentach, a w niektórych częściach Londynu ponoć deweloperom z każdych dziesięciu mieszkań zostaje już tylko sześć, a więc budowanie w stolicy jest często już mniej opłacalne.
I pewnie jeszcze bardziej zdziwi Was fakt, że program wykupu nadal trwa. No, dziś zasady są już nieco inne, wiele dziur w systemie zostało połatane, zniżki zaczynają się już trochę niżej, ustawienie się w kolejce ponownie w cyfrowych czasach już nie jest takie łatwe, ale ci, którzy potrafią grać ponoć, nadal doskonale dają sobie radę i gra jest wciąż warta świeczki. Ale przyznam, że gdybym był deweloperem i miasto zabrało mi czterdzieści procent domów na osiedlu po to, aby ktoś je mógł sobie za parę lat spieniężyć, no to nie wiem, czy bawiłbym się w odbudowywanie Brytanii. I tak to w tej chwili wygląda. A więc uproszczona odpowiedź na pytanie, dlaczego Brytyjczycy nie mają dziś gdzie mieszkać, brzmi, bo od lat osiemdziesiątych przez dwadzieścia pięć lat rozdali większość swoich mozolnie nagromadzonych przez wieki państwowych posesji za garść fistaszków i wyborczą marchewkę, a przez kolejne ćwierć wieku nie byli w stanie odbudować tych zasobów, aby zaspokoić dzisiejsze potrzeby. No ale co zarobili na tym mieszkaniowym Eldorado przez kilka dekad? To tylko pozazdrościć. Dobrze, oporniki, jak widzicie, dojechałem już do tylnych bram Imperium, przynajmniej w jego dzisiejszych granicach. Następna część podróży odbędzie się już po nieprawidłowej stronie drogi, ale to już jest temat na jeden z odcinków Technologii Imperialnych w przyszłym roku. Dziś dziękuję Wam już za uwagę, zachęcam do wspierania moich opowieści kawą czy płynami energetycznymi przez portale dostępne w opisie filmu i jak zwykle zostawiam Was z drobnym dodatkiem dla wytrwałych. Do zobaczenia już wkrótce. No dobrze, wiemy już, dlaczego budownictwo socjalne w tym kraju leży, ale co powoduje opieszałość przemysłu konstrukcyjnego w sektorze prywatnym? Czy mogłoby mieć to cokolwiek wspólnego z tymi niepisanymi zasadami podaży i popytu i windowaniem cen? Czy jest to możliwe, aby te kilkadziesiąt dużych firm deweloperskich umówiło się po prostu na jakimś polu golfowym, że lepiej jest wybudować mniej i sprzedać drożej niż prześcigać się cenowo na wolnym rynku? <laughs> Ależ skąd, no macie rację, to są tylko jakieś teorie spiskowe i bezczelne insynuacje. No nigdy to by było wbrew etosowi thatcheryzmu.
We've been ruled.
Kierują nami ludzie, którzy ulegli złudzeniom.
The illusion that you can
Złudzeniu, że można wydać więcej niż zarabiasz bez bankructwa czy komorników.
the illusion that real
Złudzeniu, że miejsca pracy można sobie wyczarować z kapelusza rządową ustawą.
the illusion that there's some
Złudzeniu, że bogactwo można zdobyć inaczej niż przez ciężką pracę i zadowolenie klienteli.
the illusion
Złudzeniu, że można mieć wolność i rynek zbytu bez uwierzenia w wolny handel.
in free enterprise.
Oj, Małgośka, Małgośka, słowa piękne, ale wszyscy wiemy, jak wyglądały czyny. Ale przyznajcie, to robotyczne zblazowanie i ton mojej lektorki jest pierwsza klasa, prawda?
Bye, bye. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Wytrwałe Oporniki.